Pielęgnica Meeka to ryba, która od wielu lat cieszy się ogromną popularnością wśród akwarystów. Zawdzięcza to nie tylko swojemu wyjątkowemu ubarwieniu, ale również ciekawemu zachowaniu i stosunkowo niewygórowanym wymaganiom hodowlanym. Choć należy do rodziny pielęgnic, które często uchodzą za trudniejsze w opiece i bardziej agresywne, Meeka jest gatunkiem, który wielu początkujących pasjonatów ryb traktuje jako pierwsze spotkanie z tą niezwykłą grupą. Naturalnym domem pielęgnicy Meeka są wody Ameryki Środkowej. Gatunek ten występuje przede wszystkim w Meksyku, Gwatemali i Belize, gdzie zamieszkuje rzeki, jeziora i wolno płynące strumienie. W naturze wybiera miejsce o piaszczystym lub żwirowym dnie, często porośniętym roślinnością wodną, która daje schronienie i pozwala na ukrycie się przed drapieżnikami. To właśnie w tych warunkach, w tropikalnym klimacie, ryby te wykształciły swoje charakterystyczne zachowania i wygląd, które do dziś obserwujemy w akwariach na całym świecie. Dlaczego jednak pielęgnica Meeka tak szybko podbiła serca akwarystów? Przede wszystkim ze względu na niezwykłą kombinację cech. Eleganckie ubarwienie, które zmienia się w zależności od nastroju sytuacji, stosunkowo spokojny charakter jak na pielęgnicę, a także dużą odporność i łatwość adaptacji do warunków akwariowych. To właśnie sprawia, że Meeka jest doskonałym wyborem zarówno dla osób początkujących, jak i bardziej doświadczonych, którzy chcą obserwować interesujące interakcje społeczne ryb. Pielęgnica Meeka to jednak nie tylko ozdoba akwarium. To gatunek, który fascynuje swoim zachowaniem, tworzeniem par, opieką nad potomstwem i wyraźnym sposobem komunikacji. Z tego powodu mówi się, że to jest jedna z ryb, które potrafią odwdzięczyć się akwarystom czymś więcej niż tylko pięknym wyglądem. Pozwalają podglądać mały fragment życia złożonego świata pielęgnic. Pielęgnica Meeka to ryba, której trudno pomylić z innym gatunkiem. Jej najbardziej charakterystyczną cechą jest jej intensywna, czerwono-pomarańczowa plama na podgardlu i brzuchu. W czasie spokoju ten kolor może być subtelny i lekko przygaszony, ale ryba, gdy jest podekscytowana, walczy o terytorium lub przygotowuje się do tarła, barwa staje się niezwykle intensywna i niemal płonąca. To właśnie ta ognista plama sprawia, że wielu akwarystów nazywa Mekę rybą z sercem na gardle. Oprócz czerwonego podgardla ciało pielęgnicy ma srebrzysto-oliwkowy odcień, który połyskuje w świetle, a wzdłuż boków można dostrzec ciemną plamę charakterystyczną dla tego gatunku. Płetwy, szczególnie grzbietowa i ogonowa, bywają ozdobione delikatnym, błękitnym połyskiem, co dodatkowo podkreśla urodę ryby. Dzięki temu pielęgnica Meeka jest atrakcyjna wizualnie, nawet gdy przebywa w zwykłym domowym akwarium. Samce i samice różnią się od siebie subtelnie, ale dla wprawionego oka różnice są widoczne. Samce zwykle dorastają do nieco większych rozmiarów, osiągając około 15 cm długości, podczas gdy samice pozostają mniejsze. U samców płetwy grzbietowa i odbytowa są bardziej wydłużone i zakończone ostrzejszym czubkiem. Również czerwone ubarwienie na brzuchu bywa intensywniejsze u samców, szczególnie w okresie godowym. Samice za to często mają bardziej zaokrągloną sylwetkę, a ich barwy są delikatniejsze. Ciekawostką jest to, że pielęgnice Meeka potrafią dość wyraźnie zmieniać swoje ubarwienie w zależności od nastroju. W sytuacjach stresowych kolory stają się przygaszone, ryba może wręcz wyglądać na bladą. Natomiast w chwilach dominacji, walki czy zalotów czerwone i błękitne barwy wybuchają intensywnością. To sprawia, że obserwowanie ich w akwarium jest niezwykle interesujące, bo wygląd ryb często zdradza ich emocje i aktualne zachowanie. Na tle innych pielęgnic Meeka wyróżnia się elegancją i stosunkową smukłą budową ciała, podczas gdy wiele pielęgnic ma masywniejszą sylwetkę i często wygląda dość groźnie. Meeka sprawia wyraźnie ryby lżejszej i bardziej subtelnej. Mimo to potrafi być terytorialna i pewna siebie, zwłaszcza wtedy, gdy opiekuje się potomstwem.
Podsumowując, wygląd pielęgnicy Meeka to harmonijne połączenie delikatnej srebrzystości, mocnych akcentów czerwieni i subtelnych niebieskawych refleksów. To właśnie ta mieszanka barw zmieniająca się wraz z nastrojem sprawia, że ryba ta od lat jest uznawana za jedną z najpiękniejszych i najbardziej wdzięcznych. Aby pielęgnica Meeka mogła w pełni rozwinąć swoje piękno i zachowania, potrzebuje odpowiednich warunków w akwarium. Choć nie jest to ryba szczególnie wymagająca, warto pamiętać, że należy do średniej wielkości pielęgnic, a więc potrzebuje przestrzeni. Dla pary najlepiej przeznaczyć zbiornik o pojemności co najmniej 120 litrów, a im większe akwarium, tym lepiej. W przypadku hodowli grupowej zbiornik powinien być znacznie większy, aby ryby mogły wyznaczyć swoje terytoria i uniknąć niepotrzebnych konfliktów. Woda, w której pielęgnice czują się najlepiej, powinna mieć temperaturę od 24 do 28 stopni Celsjusza. To warunki zbliżone do tropikalnych, w jakich żyją na wolności. Jeśli chodzi o pH, ryby te preferują lekko kwaśną lub neutralną wodę od 6,5 do 7,5, ale są bardzo tolerancyjne i potrafią się zaadaptować również do wody lekko zasadowej. Twardość wody nie jest dla nich krytyczna, co czyni je jeszcze bardziej przyjaznymi w hodowli. Bardzo ważna jest dobra filtracja. Mekki są rybami ruchliwymi i w czasie kopania w podłożu mogą wzniecać drobny piasek lub żwir, dlatego filtr powinien być wydajny i zapewniać odpowiednią klarowność wody. Warto też pamiętać, że czysta i natleniona woda to podstawa zdrowia pielęgnic. Oświetlenie akwarium nie musi być zbyt mocne. Ryby wyglądają najlepiej w umiarkowanym świetle, które dodatkowo podkreśla ich barwy. Jeśli chodzi o aranżację wnętrza zbiornika, mekki uwielbiają mieć możliwość kopania i przekopywania podłoża. Dlatego najlepszym wyborem jest piasek lub drobny żwir, który nie uszkodzi im pyska podczas takich zabiegów. Dekoracje takie jak korzenie, kamienie czy groty są bardzo mile widziane. Zapewniają naturalny wygląd akwarium i dają rybom miejsce do kryjówek. Rośliny można również umieszczać, ale trzeba liczyć się z tym, że czasem mogą zostać przesadzone lub podkopane. Najlepiej sprawdzą się gatunki mocno ukorzenione lub te, które można przytwierdzić do korzeni i skał, tak jak anubiasy czy mikrozoria. Dzięki dobrze zaplanowanemu zbiornikowi pielęgnice Meeka nie tylko prezentują pełnię swojego piękna, ale także pokazują swoje naturalne zachowanie, kopanie w piasku, obronę rewiru czy opiekę nad młodymi. To właśnie odpowiednie warunki sprawiają, że obserwacja tych ryb staje się pasjonującym doświadczeniem, a ich barwy i zachowanie cieszą oko każdego akwarysty. To ryba, która zachwyca nie tylko wyglądem, ale także charakterem. W przeciwieństwie do wielu innych pielęgnic, które uchodzą za wyjątkowo agresywne i trudne w własnej hodowli, Meeka ma temperament znacznie łagodniejszy. Oczywiście nie jest to ryba całkowicie spokojna. Należy pamiętać, że pielęgnice to gatunki terytorialne i zawsze będą broniły swojego rewiru, zwłaszcza w okresie godowym. Na co dzień pielęgnice Meeka są aktywne i chętnie pływają po całym akwarium. Często zajmują środkowe partie wody, ale lubią także przekopywać podłoże, wyszukując im resztki pokarmu. W takich chwilach można zauważyć ich naturalne zachowania, bardzo podobne do tych, jakie prezentują w rzekach i jeziorach Ameryki Środkowej. Hierarchia wśród mek jest dość ważna. W akwarium szybko można zauważyć dominujące osobniki, które przejmują najlepsze terytoria i starają się utrzymać w nich kontrolę. W okresie rozrodu ta dominacja staje się jeszcze bardziej widoczna, ponieważ pary pilnują swojego miejsca do składania ikry i nie pozwalają innym rybom zbliżać się do tego rewiru.
Warto jednak podkreślić, że agresja mek rzadko prowadzi do poważnych obrażeń, są to najczęściej krótkie przepychanki, pokazy siły i odstraszanie intruza. Jeśli chodzi o dobór współmieszkańców, pielęgnica Meeka daje akwarystom sporo możliwości. Może być trzymana zarówno w akwarium jednogatunkowym, gdzie w pełni pokaże swoje zachowania społeczne, jak i w akwarium towarzyskim. Najlepiej jednak wybierać sąsiadów o podobnej wielkości i temperamencie. Zbyt małe rybki mogą być traktowane jako pokarm, a bardzo agresywne pielęgnice mogą zdominować mekki. Dobrze sprawdzają się inne średniej wielkości pielęgnice z Ameryki Środkowej, a także spokojne zbrojniki czy kiryski. Podsumowując, pielęgnica Meeka to ryba o łagodnym jak na pielęgnicę charakterze, ale jednocześnie pełna energii i pewna siebie. Jej zachowania społeczne i naturalne instynkty i zdolność do tworzenia trwałych par sprawiają, że nie są tylko pięknym, ale i niezwykle interesującym mieszkańcem akwarium. Pielęgnica jest rybą wszystkożerną, co oznacza, że jej dieta w akwarium może być bardzo różnorodna. W naturalnym środowisku żywi się głównie drobnymi organizmami wodnymi, larwami owadów, skorupiakami, a także roślinami i glonami. To połączenie pokarmu zwierzęcego i roślinnego sprawia, że Meeka rozwija się zdrowo, zachowuje intensywne barwy i wykazuje naturalne zachowania kopania i przeszukiwania pokarmu. To połączenie pokarmu zwierzęcego i roślinnego sprawia, że Meeka rozwija się zdrowo i zachowuje intensywne barwy i wykazuje naturalne zachowania kopania i poszukiwania pokarmu. W akwarium podstawą diety powinny być dobrej jakości granulaty lub płatki przeznaczone specjalnie dla pielęgnic. Warto wybierać produkty bogate w białko, witaminy i minerały, aby ryby rosły zdrowo i zachowały intensywne ubarwienie. Granulaty można uzupełniać pokarmem mrożonym lub żywym, np. larwami solowca, dafniami czy ochotką. Podawanie takich przekąsek od czasu do czasu pobudza naturalne instynkty drapieżne i sprawia, że ryby stają się bardziej aktywne. Nie można też zapominać o części roślinnej diety. Meki chętnie jedzą gotowe warzywa, takie jak szpinak, sałaty czy cukinia. Warto dodawać je w małych porcjach, aby ryby miały urozmaicony pokarm i dostarczały sobie błonnika. Dzięki temu układ trawienny ryby działa prawidłowo, a kolorystyka pozostaje intensywna i atrakcyjna. Częstotliwość karmienia powinna być dostosowana od wieku i wielkości ryb. Młode osobniki najlepiej karmić 2-3 razy dziennie w małych porcjach, aby pokarm szybko został zjedzony i nie zanieczyszczał wody. Dorosłe ryby można karmić raz, dwa razy dziennie, zawsze w takiej samej ilości, które są w stanie zjeść w ciągu kilku minut. Dorosłe ryby można karmić raz, dwa razy dziennie, zawsze w takiej ilości, które są w stanie zjeść w ciągu kilku minut. Przekarmienie jest jednym z najczęstszych błędów akwarystów, może prowadzić do otyłości ryb, problemów trawiennych, a także pogorszenia jakości wody w akwarium. Mekki są bardzo ciekawe i aktywne, chętnie pływają w poszukiwaniu pokarmu. Obserwacja ich zachowań w trakcie jedzenia pozwala ocenić stan zdrowia i nastrój ryb. Brak apetytu, ospałość czy nietypowe zachowania mogą być pierwszym sygnałem problemów zdrowotnych. Dlatego dieta i sposób karmienia mają ogromne znaczenie dla dobrostanu ryb. Rozmnażanie pielęgnicy Meeka to fascynujący proces, który pozwala obserwować wiele naturalnych zachowań charakterystycznych dla tego gatunku. W naturze samce walczą o najlepsze miejsca wśród kamieni i korzeni, a samice wybierają te, które gwarantują ochronę potomstwa. Podobnie dzieje się w akwarium. Odpowiednia aranżacja z grotami i płaskimi kamieniami sprzyja naturalnym zachowaniom rozrodczym.
Okres godowy poprzedza zmiana ubarwienia. Samiec staje się bardziej intensywnie ubarwiony. Czerwone podgardle i brzuch stają się niemal ogniste, a błękitne refleksy na płetwach stają się wyraźniejsze. Samica także może delikatnie przyciemnić kolory, przygotowując się do roli matki. Obserwowanie tych zmian to tylko jeden z najbardziej fascynujących momentów w hodowli mek. Ryby niemal mówią swoim wyglądem, że nadszedł czas rozmnażania. Po wykluciu się larw młode pozostają pod opieką rodziców przez kilka tygodni. Meki wykazują wtedy niezwykłą troskę. Pilnują, aby potomstwo nie oddalało się od bezpiecznego rejonu, prowadzą je w poszukiwaniu drobnego pokarmu i chronią przed zagrożeniami. W tym okresie akwarium powinno być odpowiednio przygotowane, z miejscami do ukrycia dla młodych i drobnym podłożem umożliwiającym żerowanie. Karmienie młodych to równie ważny element hodowli. Początkowo przyjmuje się bardzo drobny pokarm, np. larwy solowca lub mikroskopijne organizmy wodne. W miarę wzrostu młodych można stopniowo wprowadzać granulaty i większe kawałki pokarmu, tak aby młode rozwijały się prawidłowo i nabywały naturalnych instynktów poszukiwawczych. Obserwowanie rodziny mek w akwarium jest doświadczeniem wyjątkowym. Ryby pokazują wówczas cały wachlarz naturalnych zachowań, od terytorialnych po opiekuńcze, a także komunikacyjne. To właśnie dzięki nim pielęgnice Meeka nie tylko zachwycają urodą, ale także stają się żywym przykładem harmonii i troski w świecie ryb. Pielęgnica Meeka, choć jest gatunkiem wytrzymałym, może czasem doświadczać problemów zdrowotnych, zwłaszcza jeśli warunki w akwarium nie są odpowiednie. Najczęstsze schorzenia dotyczą układu pokarmowego, skóry i skrzeli, a także problemów związanych z pasożytami i bakteriami. Wiele z tych dolegliwości można jednak skutecznie zapobiegać poprzez właściwą pielęgnację akwarium i obserwację ryb. Pierwszym i najważniejszym aspektem profilaktyki jest utrzymanie czystej wody. Regularna wymiana części wody, dobrej jakości filtracji oraz kontrola parametrów takich jak temperatura, pH i twardość znacząco zmniejszają ryzyko infekcji. Pielęgnice są szczególnie wrażliwe na nagłe wahania temperatury lub nadgromadzenie szkodliwych związków, takich jak amoniak czy azotyny. Dlatego codzienna obserwacja i monitorowanie stanu akwarium jest kluczowe dla zdrowia ryb. Najważniejsze, co należy zapamiętać, to dbałość o środowisko wodne. Stabilne parametry wody, odpowiednia filtracja i regularna pielęgnacja podłoża są fundamentem zdrowia i dobrego samopoczucia mek. Również istotna jest dieta. Zróżnicowana i odpowiednio zbilansowana, bogata zarówno w pokarm zwierzęcy, jak i roślinny, pozwala rybom rozwijać się w pełni, zachowując piękne kolory i aktywne zachowania. Opieka nad rybami obejmuje również obserwację ich codziennego życia. Pielęgnica Meeka wykazuje wiele interesujących zachowań, od budowania i obrony terytorium przez komunikację i opiekę nad potomstwem, aż po subtelne sygnały socjalne w stadzie. Obserwowanie ich aktywności dostarcza nie tylko satysfakcji estetycznej, ale także pozwala lepiej zrozumieć potrzeby ryb i szybko reagować w razie problemów zdrowotnych. W przypadku rozmnażania mek warto pamiętać o stworzeniu odpowiednich warunków. Kryjówki, płaskie kamienie czy lekkie zagłębienia w podłożu sprzyjają naturalnym zachowaniom. Rodzice opiekują się młodymi z niezwykłą starannością, co daje hodowcy wyjątkową okazję do obserwowania życia ryb od momentu składania ikry aż po samodzielne młode. Zdrowe środowisko, minimalizacja stresu i dbałość o higienę akwarium sprawiają, że pielęgnice Meeka rzadko zapadają na schorzenia, a akwarysta może cieszyć się ich żywiołowością przez wiele lat. Podsumowując, pielęgnica Meeka to gatunek, który nagradza cierpliwość i troskę swojego opiekuna. Dzięki odpowiednim warunkom, urozmaiconej diecie i stałej obserwacji ryby te stają się pełnoprawnymi członkami akwarium. Hodowla mek to nie tylko pasja, ale także możliwość codziennego kontaktu z naturą, obserwowania jej subtelnych mechanizmów i czerpania radości z każdego zachowania tych niezwykłych ryb.
Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i zostawicie łapkę i subskrypcję na tym kanale. Tymczasem życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, na razie.